Ale zapominam, że jestem taka sama. Co ja zrobiłam swojej córce? A czy mogliśmy zrobić coś innego? Zapomniałaś już, jak cię traktował twój były mąż? Wyrzucił cię nawet z domu. Zapomniałaś już, jak cię ranił? Zapomniałaś o tym wszystkim? Czy to twoja wina, że zabrał ze sobą Krytykę i zniknął? Przecież nie porzuciłaś męża dlatego, że miałaś ze mną romans. Chcieliśmy się pobrać. Co możesz poradzić na to, że nawet sąd nie przyznał ci opieki nad Krytyką? Co jeszcze mogliśmy zrobić? Rać, wiem, że staraliśmy się przejąć opiekę nad Krytyką, ale może za szybko się poddałam. Powinniśmy ją wtedy odnaleźć. Nie chcę nawet myśleć o tym, co Krytyka przeszła przez te wszystkie lata. Nie miała nikogo, musiała radzić sobie sama. Jej złość i nienawiść są całkowicie zrozumiałe.